Witam osoby spod znaku bliźniąt w naszym nowym cyklu horoskopowieści. Ten cykl polega na tym, że ja będę na podstawie pewnego mojego rozkładu z kart tarota i kart wyroczni układała pewną history- historię. Wyczytywała pewną historię, może tak bardziej. A wy jakby widząc, jakby po prostu słuchając tego, spytacie siebie, czy, czy was do was ta historia w jakiś sposób przemawia i czy może ona was jakoś naprowadzić, czy widzicie tutaj jakieś podpowiedzi dla siebie odnośnie swojej sytuacji. Czy jest tutaj coś takiego, co mogłoby wam pomóc rozwiązać własne problemy, coś takiego. No. I dzisiaj mamy ym, horoskopowieść dla bliźniąt. I tak, tutaj y, ostatnio, wcześniej mieliśmy byka i tam były trzy wątki. Się takie, tak trzy wątki się, się tak pokazywały. Tutaj mamy tylko jeden wątek. Ale jest tutaj takie dziwne coś, co chciałabym powiedzieć. Prawdopodobnie jeśli, jeśli jakby, może inaczej. Ten jeden wątek, co tutaj się maluje, to jest taki typowo miłosny. Ale mam tutaj taką dziwną rzecz, która wygląda, jakby była troszkę oderwana od pozostałych rzeczy. I tak mi się nasuwa takie, takie, takie pewne ostrzeżenie. Dla te, możliwe, że będzie ono dotyczyło osób, które, yy, które nie są, nie zwią- osoby niezwiązane z tym głównym wątkiem, że albo będzie do Was przemawiała ta, ten, ten miłosny wątek, który będę mówiła później, albo właśnie to ostrzeżenie, co teraz mam do powiedzenia. To jest takie troszkę um, hmm, takie bardziej na finansowe sprawy. Takie to, mm, to wygląda tak, jakby ktoś mógł Wam przedstawiać, jakby ktoś bliźniętom mógł w lipcu y, przedstawiać jakąś propozycję. Dokładniej y, ktoś może chcieć Was przekupić. Ktoś może chcieć y, Wam coś dać i to będzie miało wpływ na wasze, na wasze ten, na waszą wolność.
Hmm. Tylko czy to będzie złe, to, to ja też w sumie nie mam takiej pewności. Możliwe, że to było zupełnie do nikogo. Że tak naprawdę chodzi wciąż, chodzi, że tutaj to również odnosi się do tego wątku tego miłosnego, co za chwilę, do którego zaraz przejdziemy. Um, nie wiem, ale tak mi się nasunęło, żeby, żeby o tym powiedzieć. Że ktoś może chcieć was przekupić. I jeśli to jakby w to wejdziecie, to że możecie stracić jakąś część swojej wolności. Ale po, dobra, poza tym wracamy już do naszego głównego wątku. Hmm, okej, chwilkę. Bliźnięta mają... Tutaj widać, że bliźnięta mają jakąś utraconą miłość, którą... No, nie mają kontaktu z nią aktualnie. Um, ale tutaj wygląda na to, że jakby... Że jakaś właśnie taka osoba, która, z którą chyba były w związku, tak mi się wydaje, że tak. Um, że tutaj um, kontakt został przerwany yy, i bliźnięta powinny od, skupić się na tym, żeby odnowić tą znajomość. Tak. Yy, to jest taka... Yy, hmm. Więc tak, ta relacja prawdopodobnie zakończyła się dlatego, że, mm, hmm, że czyjaś matka yy, usłyszała coś na temat bliźniąt, że pewne usłyszała albo coś zobaczyła i na tej podstawie dopisała sobie yy, dopisała sobie brakujące elementy, że zamiast jakby drążyć temat, czy coś takiego, czy wyjaśniać kwestię, to postanowiła yy, po prostu stworzyła, dopisała sobie resztę opowieści i, i, i traktuje to tak, jakby to była prawda. Tak. Ale to nie jest prawda. No, bo no. I, no i to z tego powodu możliwe, że ta relacja bliźniąt z ich miłością została przerwana. No.
Um, bliźnięta w żadnym, w żadnym wypadku nie powinny jakby przepraszać za to, co yy, za, za, za fałszywe oskarżenia. Powinny raczej chronić jakby prawdę, nie? To, co, to, co jest prawdą, że chronić siebie i, i nie powinny jakby, no właśnie, nie powinny ubiegać się o przebaczenie. Powinny odrzucić takie w ogóle jakby podejście, że, że ja nie chcę, żeby, żeby, żebyś, yy, znaczy nie, bliźnięta nie chcą, żeby ta druga osoba im przebaczała coś, czego nie zrobiły, tak? Właśnie. Tylko chodzi o to, żeby starać się, że bliźnięta może powinny raczej zamiast przebaczenia jakby szukać jakiegoś rozwiązania innego. Tak. I tym... Chwila. Ym, I tym rozwiązaniem... Hmm. Tak, i y, rozwiązanie... Chwila, chwila, bo coś innego. Bliźnięta powinny przemówić do tej osoby, jakby wziąć się na odwagę, zaufać, że można to y, odnowić tą y, znajomość, powin, y, że da się to naprawić. I powinny przemówić do tej osoby y, i jakby zauważyć pewne jakby niepasujące elementy, nie? Że, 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 żeby tak skłonić tą osobę do krytycznego myślenia, jakby do krytycznego podejścia do tego, co, co usłyszała swojej matki albo od jakiejś innej matki. Tak. Mhm. Tak. No i tutaj właśnie jest pokazane w takiej najpiękniejszej jakby scenariuszu, nie? Że znaczy najpiękniejsza opcja. Tutaj jest pokazane jakby, jakby, znaczy to jest taka najpiękniejsza opcja, która powinna właśnie zaprowadzić was do takiej najpiękniejszej wizji waszego życia. I tutaj właśnie widać, że, że bliźnięta powinny zaufać, że da się odnowić, że da się wejść, że da się odnowić tą znajomość. Nie mówię, że jakby, że, że relacja od razu czy coś takiego, że w sensie, że relację miłosną, tylko że chodzi o to, żeby chociaż wejść na taki zna- grunt, um, żeby odnowić relację, żeby, żeby wejść na taki koleżeński chociaż grunt z tą osobą. I żeby wyjaśniać...
żeby wyjaśniać tą sprawę. Żeby, żeby, nie, żeby ta osoba nie, nie tkwiła w, w nieprawdziwych, jakby jakichś takich nieprawdziwych informacjach, nieprawdziwych wizjach tego, co było. No, no coś takiego. Mm. Tak, no. Hmm. Bliźnięta nie mają pewności, czy, czy jakby ich wyznanie, jakby czy to, co oni mówią, to, że to wyjście ich z, nie wiem, możliwe, że będziecie chcieli, że bliźnięta będą chciały jakby yy, właśnie wyznać jakby miłość jeszcze raz, czy coś takiego. Powiedzieć, co się czuje. Yy, że, że bliźnięta mogą, nawet nie, nie chodzi o to, że wyznać miłość jeszcze raz, tylko że będą chciały jakby powiedzieć, wyjść do tej osoby mówiąc, co, co bliźnięta czują i jak się czują z tym, w jaki sposób zostały potraktowane albo coś takiego. I bliźnięta nie mają jakby pewności, nie mają wpływu na to, czy ta druga osoba pomoże jakby to naprawić, czy będzie miała chęć, czy, hmm. czy będzie współpracowała, yy, czy będzie, no, czy, czy wam uwierzy. No to, to na to nie mają, nie mają wpływu bliźnięta. Tak. Hmm. Tak, jeszcze to. Tak. Jednak bliźnięta powinny bardzo się, mm, się mocno zastanowić nad tym, żeby jednak, jednak spróbować uzdrowić tą sytuację. Żeby otworzyć się na możliwość naprawy. Yy, tak, bo to bardzo jest obciążające tak ogólnie ta sytuacja dla bliźniąt. I Yy. I bliźnięta powinny jakby znaleźć, pomyśleć, czy jednak faktycznie nie mają odwagi, żeby... Yy, odwagi, chęci albo no... Czy, czy jednak, czy jednak nie zrobią tego, co jakby jest słuszne? Tego, co może pomóc im uzdrowić sytuację. No a to może tylko... A można to zrobić tylko rozmawiając. Co nie? Mm, tak. Okej, chwilka, bo tutaj jeszcze muszę się zastanowić nad... <clears throat> Okej, teraz to, co bliźnięta... To, na co bliźnięta mogą liczyć, że dostaną. No to tutaj mamy tak pokazane, że jeśli bliźnięta postanowi- postanowią dokonać wyboru, yy, zaryzykować i jakby postawić na tą, na tą opcję, którą chcą, że, że jakby, jakby, jakby postanowicie, jeśli bliźnięta postanowią, że jakby zawalczą o tą prawdę, mm, jeśli dadzą możliwość sytuacji się odmienić, nie? Że, że jakby postanowicie dalej jakby wyjaśniać sprawę czy coś takiego, to jakby uwolnicie tą sytuację, że jakby bliźnięta jakby, że, że to faktycznie wam przyniesie wolność, że uwolnienie. I możecie dostać coś, jakiś przedmiot raczej, co, co może być związane z jakby sentymentalne jakieś to może, to może być coś sentymentalnego. Hm. No właśnie, sentymentalnego, coś bardzo, że coś, co jakby wybudzi wasze bliźniąt w sensie y, wspomnienia, nie? Że jakby powrócą jakby dawne wspomnienia, jakby dawne czasy się jakby, jakby, że to, co było, że powrócicie do tego, tego, co było w przeszłości, coś takiego może być. No.
Że może na przykład wasza relacja zakończyła się zanim ktoś wam coś podarował i teraz to podaruje wam, kiedy jakby rozwiążecie tą sytuację, że jakby zawalczycie o to, nie? I ta osoba faktycznie będzie jakby, jakby tak, może nawet niepewna, nie? Ale, ale jednak postanowi chociaż wam dać coś, co chciała już wam wcześniej dać. Możliwe, że to będzie coś takiego. O ile to, to czytanie nie jest dla jednej osoby, nie? E, tak. Okej. Więc tak, bliźnięta nie wiedzą, co zrobić, żeby, żeby znaleźć y, pozytywne, pozytywne rozwiązanie. Pozytywne rozwiązanie, żeby zrzucić z siebie ten balast przeszłości, że to, co było, że no, że, że bliźnięta tego nie wiedzą, nie wiedzą, jak to zrobić. I chyba właśnie chodzi o to, żeby skłonić tą osobę do, do krytycznego myślenia. Właśnie, że, żeby powiedzieć jej coś, jakby tak podrzucić może pewne jakby nie... Jakby, pewne, jakby powiedzieć pewne rzeczy tej osobie, jakby te pewne elementy jakby tak po prostu podrzucić jej, które do siebie nie pasują i żeby ta osoba sama je spróbowała połączyć, żeby, żeby się zastanawiała, czy to w ogóle ma sens, nie? To, co, w to, co uwierzyła wcześniej. Jeszcze jest chyba tylko jeden wachlarz nam został. I tutaj jest, co bliźnięta zrobią, co powinny zrobić. No, to jest taka jakby rada. Co powinny bliźnięta zrobić. I tutaj, cóż, um, mimo że bliźnięta obawiają się reakcji drugiej osoby, to jednak, to jednak jej coś jakby dać. Tylko co dać, nie? To jest, to jest dość ciekawe. Bo to wygląda tak, jakby, jakbyście, jakby bliźnięta miały dać propozycję. Tu jest kurs, a tutaj jest szkoła. Ja tutaj to widzę tak, że bliźnięta może powinny dać propozycję, tak zaproponować tej osobie, żeby pójść wspólnie na jakiś kurs albo kierunek studiów, jakiś, jakiś wymarzony może, który, o którym oboje myślicie albo myśleliście.
No, jakiś kurs albo kierunek studiów, albo coś podobnego, nie? Ale raczej związane z zdobywaniem wiedzy, nauką. No, <laughs> to w sumie wszystko. Dziękuję Wam za dzisiaj. No i do następnego razu. Cześć.